Rodzinne spotkanie, kolacyjka. Póki co luźno idzie. Dorośli są zajęci swoimi sprawami, a ty tylko czekasz, aż będziesz mógł wrócić do swojego pokoju. Jeszcze tylko chwila, jeszcze moment. Ciocia nagle wypala tym słynnym. A ty, łachudro, co planujesz robić w życiu? Siedzisz osłupiały, zaczynasz się zastanawiać, a co to ją w ogóle obchodzi? Kiedy tak starasz się sklecić jakąś odpowiedź, nagle dochodzi do ciebie. Przecież ja nie mam planu na siebie, dla tego świata jestem tylko nic nieznaczącym pyłkiem kurzu. Goście poszli. Wróciłeś do pokoju. Usiadłeś na łóżku, wypuściłeś powietrze. I gdy tylko zaczęło się zbierać na pierwszą łzę, pomyślałeś, czy to wszystko naprawdę nie ma sensu? Widok bezradnego siebie w lustrze podpowiada ci, że albo coś z tym zrobisz, albo to uczucie nie da ci dzisiaj spać. Partnerem kanału są Maturalni i portal do korepetycji online korki.pl, gdzie znajdziesz najlepszych w Polsce korepetytorów w najniższych możliwych cenach i w ciągu kilku sekund umówisz spotkanie w ich kalendarzu. Na start otrzymujesz 20 zł rabatu, a niektórzy korepetytorzy oferują darmową pierwszą lekcję. Link w opisie. Łachudro. Bycie nastolatkiem i wczesnym dorosłym to jest w ogóle niezłe Kongo.
Ale Kongo, tygrysy! Nikt nie zareagował.
Do niedawna nie mogłeś siedzieć poza domem po 22, a teraz chcą od ciebie planu na całe życie. Gdyby tego bałaganu było mało, to w kontrze do twoich odczuć wszyscy mają poukładane życia. No, albo przynajmniej tak mogłoby się wydawać. Wszyscy ludzie wychowani po 2000 roku żyją w dwóch światach. W tym realnym, perfekcyjnie nieidealnym i w tym internetowym, który jest specyficzny. Wszystko tu jest idealne. Ludzie pokazują zdjęcia swoich sukcesów, każdy Instagram jest opatrzony najpiękniejszymi zdjęciami ze stolic innych państw. Nic tylko brać przykład, nic tylko zazdrościć. Kiedy ty jeden pozostajesz na dnie z poczuciem tego, że nic się nie układa, to bardzo prosto wpaść w pułapkę nihilizmu. Nihilizm to już nie tylko filozofia, to podejście, które mówi o tym, że nic nie ma znaczenia. Żaden nasz czyn, nasze osiągnięcia, czy nawet my sami. O ile kiedyś to podejście pozwalało ludziom pokonywać zastałe autorytety i zasady, to teraz udziela się dużej części społeczeństwa. No i tu mamy pewien problem. Z reguły nasze filozofie życiowe powinny nam pomagać, a nie przeciwnie. Nihilizmu wcale nie musieliśmy wybrać, za to możemy obrócić go w naszą broń. W siłę, która pomoże nam w życiu oddychać pełną piersią. Jak to działa? Widzisz, skoro wszystko nie ma sensu, to masz dwie opcje. A. Płaczesz w poduszkę co noc, że spędzisz 80 lat w więzieniu zwanym Rzeczywistość Ziemska.
B. Jesteś uwolniony od jakichkolwiek teraźniejszych problemów, bo przecież żaden z nich nie ma sensu i nic nie znaczy. To drugie, uwalniające podejście jest najlepszym, czego nihilizm może cię nauczyć. Skoro to, co robisz, miałoby nie mieć sensu, to czemu by się w zasadzie przejmować? Wedle tej teorii jesteśmy tylko mrówkami patrzącymi na gwiazdy. Jeśli tak ma być, to niech będzie. Ten medal ma swoją piękną stronę. Skoro nic się nie liczy, to nic nie może cię zmartwić. Każdy problem jest tylko malutkim wątkiem dziejącym się między powstaniem świata a jego końcem. Za 200 lat nikt nie będzie pamiętał, że koledzy zrobili ci kebaba z plecaka, więc w sumie kogo to obchodzi? W ten sposób możesz dojść do przyjemnego wniosku. Jesteś wolny, by żyć jak ci się tylko podoba, bo opinie, ograniczenia i przeszkody nie mają znaczenia. I to wszystko. Koniec odcinka. Skup się na procesie, a proces zajmie się wynikiem. Buzi. Mua, mua, mua.
<clears throat> Wuja, ty się chyba zapomniałeś po tej przerwie świątecznej, co?
O, jak dobrze, że korki wiecznie czuwa. Nie doczytałem, że w scenariuszu jest podejście, o którym każdy powinien usłyszeć. Był kiedyś taki jeden badacz, który odkrył, że posiadanie swojego po co to czynnik, który znacząco wpływa na nasze życie. Viktor Frankl, bo o nim mowa, poznał ludzi w najokropniejszych warunkach. Doszło wtedy do niego, że człowiek, który poszukuje sensu, jest zdecydowanie bardziej odporny na okrutność świata niż ten, który tego nie robi. Tak, tak zwana wola sensu nie musi być wcale czymś podniosłym. Nie musisz wiedzieć, że chcesz do 20 lat wynaleźć lekarstwo na raka. Viktor Frankl serwuje lekarstwo na brak sensu tu i teraz. Odnajdź własną drogę życia poprzez doświadczanie, działanie, perseweratywność. Wow, okej. To ostatnie aż zabrzmiało mądrze. Recepta pierwsza. Doświadczanie opisuje nadanie wagi swojemu życiu za pośrednictwem twojej twórczości albo pracy. Kiedyś o problemy egzystencjalne było trudniej. Każdy miał do swojego życia przypisaną profesję, którą najczęściej zajmował się aż do końca swoich pięknych dni. Dodatkowo ta praca miała realny wpływ na świat. Wprawiony szewc tworzył buty, w których mogły śmigać całe wioski. Przez lata doskonalił się, jego praca stała się sztuką użyteczną, a on sam zyskiwał szacunek. Teraz wiele prac łatwo zastąpić, a my ciągle przy sobie mamy zwierciadła, które pokazują nam ludzi bardziej utalentowanych od nas samych. Jak więc odnaleźć sens dzięki pracy i twórczości? Przede wszystkim szukaj siebie w tej codziennej pracy.
Nie chodzi o to, żebyś żył dla niej, tylko żeby praca stała się twoim sposobem na życie. Ten punkt nazywa się doświadczaniem, bo o ile nadal nie znalazłeś tego, co cię napędza, to właśnie przez eksplorowanie uda ci się to zrobić. Próbuj jak największej ilości rzeczy, odkrywaj nowe hobby i nie bój się porażek. Ja zostałem lektorem nie dlatego, że przewidywałem taki plan na życie, a dlatego, że przystałem na losową propozycję z internetu. Drzwi do nowych doświadczeń są zawsze otwarte, pora wykazać odwagę i przez nie przejść. Jeśli już znajdziesz coś, co nazwiesz swoim hobby albo pasją, to nie pozostaje nic innego, jak tylko to praktykować. Tatusiowe trening czyni mistrza sprawia, że po czasie w większości dziedzin staniesz się na tyle dobry, aby móc z nich zarabiać. Remedium drugie. Działanie. Frankl zaznaczył, że każdy z nas pozostawia na świecie pewien ślad nie do zmierzenia. Chodzi tu o rzeczy nienamacalne, a trwałe i potrzebne. Miłość, sztuka czy poczucie spójności z naturą to coś, co pozwala zrozumieć nam, że jesteśmy istotną częścią większej całości. Według niego każdy z nas, nieważne kim jesteśmy, pozostawia niezaprzeczalny ślad istnienia na tej ziemi. Jesteśmy ważni, bo możemy kochać i dzięki tej miłości stworzyć coś pięknego. Jesteśmy ważni, bo jesteśmy nieodłącznym ogniwem natury, która ma największą moc sprawczą. Jesteśmy ważni, bo możemy tworzyć sztukę, która jest czymś więcej niż tylko machinalnym działaniem naszego organizmu. Jak czerpać z tego punktu najwięcej? Nie krępuj się okazywać swoich uczuć, może poprawisz komuś dzień albo skłonisz do refleksji. Zadbaj o swoje środowisko. Niech odpowiedzialność, która na tobie ciąży, sprawi, że twoje otoczenie stanie się bardziej przyjazne dla wszystkich, którzy mogą je zamieszkiwać. To prawdziwy test sprawczości. No i przede wszystkim kreuj. Jesteś człowiekiem, który został obdarzony przez los nieprawdopodobną szansą. Kreowanie to nie tylko śpiewanie czy malarstwo. Twórz inicjatywy z własnymi przyjaciółmi, wrzucaj interesujące cię materiały do sieci, rób cokolwiek, co będzie pokazem twoich indywidualnych zdolności. Trzecie lekarstwo to wytrwałość. Znajdź sens w trwaniu. Wiesz, że samo to, że tu jesteś, to prawdziwy cud? Szanse na to, że akurat ty się pojawisz razem ze mną na tym Wespadole, były tak wysokie jak to, że Polska wygra kiedyś mundial. Prawie zerowe. A mimo to jesteś tu z nami. Albo ze mną, bo aktualnie tu nikogo nie ma. Ale pokonałeś swoje przeznaczenie, rodząc się, a następnie przetrwałeś każdy swój dzień. Co więcej, z każdym z nich zbierasz kolejne doświadczenie i stajesz się bardziej kompletny w procesie tworzenia siebie, co jest największą i najlepszą kreacją, jaką możesz dać światu.
Dzisiejsze czasy obrabiają nas z satysfakcji z życia. Rozpraszaczy jest na tyle dużo, że sami przestajemy zauważać, jak istotni jesteśmy dla innych ludzi. Przy tak nieprzyjaznych okolicznościach czasami łatwo o zagubienie. Otoczeni przez idealnych ludzi, nasze życia wydają się bardzo dziurawe, ale jest wręcz przeciwnie. To my jesteśmy ich centrum, stanowimy główną oś wydarzeń i tylko od naszej zawziętości zależy usunięcie poczucia braku sensu.
Jesteś jeszcze młody i wbrew wszystkiemu, co słyszałeś do tej pory, masz jeszcze odrobinę czasu na ogarnięcie tego, kim jesteś. Ale pozwól, że zdradzę ci pewien sekret. To, że jesteś tutaj i to oglądasz, dowodzi temu, że już szukasz, a to oznacza, że jesteś w połowie drogi do sukcesu. Skup się na procesie, a proces zajmie się wynikiem. <laughs> Szczęśliwego nowego roku!